Naturalnym stanem skupienia liberalno-lewicowych salonów i mediów jest stan świętego oburzenia. Nieustannie przeżywają święte oburzenie z powodu, że ktoś powiedział i coś powiedział, jak on mógł powiedzieć. Nie zawsze ktoś rzeczywiście coś powiedział, czyli nie zawsze powiedział to, co oni mówią, że powiedział i czym się wzmożą akurat, ale w wypadku profesora Krasnodębskiego, na którego teraz przeżywają lewicowo-liberalne media i salony święte oburzenie, profesor Krasnodębski powiedział rzeczywiście, od razu w moim przekonaniu powiedział świętą prawdę, że większe zagrożenie dla polskiej niepodległości w tej chwili nadchodzi z zachodu niż ze wschodu. Mówiąc o zachodzie, jednoznacznie wskazał na Niemcy i na Unię Europejską, a właściwie na takie państwo europejskie, które Martin Schulz nazywał Stanami Zjednoczonymi Europy, które właśnie pod niemieckim przewodnictwem jest na zachodzie Europy budowane. Reakcja tego oburzenia opiera się na kilku przekłamaniach, dlatego może warto o tym powiedzieć. Po pierwsze, na y, starych stereotypach jeszcze stworzonych w P R L-u, gdzie Zachód postrzegano jednoznacznie jako wolny świat y, i ten wolny świat był jeden. Otóż wojna na Ukrainie, napaść Rosji na Ukrainę pokazała, że nie ma jednego Zachodu. Najlepszy dowód, że się o tym mówi, że Zachód powinien zachować jedność, że zachowuje jedność. Jeżeli się o tym mówi, jeżeli się zaklina rzeczywistość, to najlepszy dowód, że nie ma jedności. Nie ma jednego Zachodu, jest Ameryka, która popiera Ukrainę, Ameryka, która prowadzi globalną rywalizację z Chinami, a więc w momencie, kiedy Rosja, a to było na początku lutego, ustami Putina wspólnie z Xi Jinpingiem wygłosiła taki manifest, że oni staną na czele Chiny i Rosja na czele ludów, narodów zbuntowanych przeciwko Stanom Zjednoczonym i będą taką globalną operację deamerykanizacji świata prowadzić. Trochę umknęła ta zapowiedź, ale ona w Ameryce została usłyszana, a zaraz potem po paru tygodniach przyszedł atak na Ukrainę, pokazujący, że amerykańskie oferty, bardzo daleko zresztą idące dla Rosji hojne, zostały odrzucone. To od tego momentu polityka Ameryki, nieważne nawet jakby tam jacyś izolacjoniści wygrali, ponieważ kręgi wojskowe Deep State wie doskonale, że najbardziej strategicznym interesem Ameryki jest zniszczyć Chiny, nie dopuścić do zwycięstwa Chin, a to oznacza, że Rosja, która jednocześnie, jednoznacznie się wpisała w koalicję z Chinami, musi zostać wykrwawiona, musi zostać osłabiona. Jest to zupełnie inny Zachód niż Niemcy i Unia Europejska, której geostrategiczny interes jest dokładnie odwrotny. Rosja nie może przegrać tej wojny. Rosja nie może zostać osłabiona, ponieważ cała konstrukcja federacyjnego państwa europejskiego, zaprojektowana tak naprawdę w wieku dziewiętnastym przez Bismarcka, a przez Angelę Merkel i Putina odgrzana tylko w haśle, co Putin mówił u nas na Westerplatte, wielkie narody się muszą ze sobą porozumieć. Te dwa wielkie w swoim przekonaniu narody się porozumiały i idea państwa europejskiego jest nierozerwalnie związana z Rosją. Cała, y, wszystkie łady zielone, cała klimatyczna polityka Unii Europejskiej, to wszystko jest nastawione na Rosję. To wszystko się opiera na ruskim gazie, na wodorze, który ma Rosja robić. To wszystko się opiera na tym, że Europa zostanie cała zdławiona rozmaitymi klimatycznymi limitami, żeby zmniejszyć emisję dwutlenku węgla aż o pięćdziesiąt pięć procent, a Rosja, która nie będzie żadnych limitów przestrzegać, będzie mogła tam produkować wodór, produkując ogromne ilości dwutlenku węgla i wysyłać go przez Niemcy do całego świata. Koniec niemieckiej, koniec rosyjskiej potęgi to jest koniec niemieckiej gospodarki, koniec siły niemieckiej gospodarki, która jest w całości oparta, ta siła, na taniości surowców rosyjskich. No, nie chcę się tym rozwodzić, mówiłem wielokrotnie, będę mówił <laughs> wielokrotnie, książkę napisałem. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, to nic w ogóle nie rozumie. Zestawmy teraz wypowiedź profesora Krasnodębskiego, która w spazmy oburzenia wprawiła pana Piskorskiego, Piskorski, przepraszam, pana Trzaskowskiego. Trzaskowski zresztą kłamał na tym swoim kampusie bezczelnie, usiłując, ponieważ miał na sali, czy tam gdzieś w pobliżu ambasadora Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, co pan Brzeziński tam robił, jaki interes mają Stany Zjednoczone we wspieraniu proniemieckiej opcji w Polsce. Ale mając go tam na sali, usiłował wmówić wszystkim obecnym, że Krasnodębski straszył Stanami Zjednoczonymi, że to Ameryka ma być tym zagrożeniem dla Polski. No nie. On mówił wyraźnie o Niemczech. Ameryka z racji na ten interes geostrategiczny, o którym mówiłem, czyli to, że musi doprowadzić do osłabienia Rosji, jest akurat naszym w tej chwili najcenniejszym sojusznikiem i, i, i z tego się powinniśmy cieszyć. Natomiast zestawmy tę wypowiedź profesora Zdzisława Krasnodębskiego z wypowiedzią kanclerza Olafa Scholza. Bo chybaście już wszyscy zapomnieli, że zaledwie parę miesięcy temu w Die Welt pan Scholz zamieścił artykuł, kanclerz Niemiec urzędujący, w którym napisał, że Niemcy przejmują odpowiedzialność za Europę i muszą zostać wreszcie pozbawione mniejsze kraje, cytuję z pamięci, prawa do, czy możliwości, możliwości egoistycznego blokowania decyzji europejskich.
No nie trzeba być Sherlockiem Holmesem, żeby wiedzieć, że jeżeli Niemcy przejmują odpowiedzialność za Europę, to decyzje europejskie to będą decyzje niemieckie. A egoistycznym blokowaniem ich we własnym interesie byłoby na przykład, jeżeli Polska by je zablokowała. Czy to nie oznacza po prostu wprost, jasno powiedziane, Polakom zabieramy ich suwerenność? Egoizm Polaków, ich interesy narodowe nie mogą być brane pod uwagę w polityce europejskiej, czyli tej, która opiera się na rurach łączących Niemcy z Rosją, celowo zbudowanych tak, aby omijały Polskę i kraje bałtyckie. Do tej wypowiedzi dodajmy jeszcze fakt. Fakt jest taki, że w Komisji Europejskiej, gdzie nie jest to chyba żadna spiskowa teoria, jeżeli powiem, że nic się tam nie dzieje bez zgody Niemiec, że w Komisji Europejskiej toczy się postępowanie przeciwko Polsce, postępowanie naruszeniowe, nie o żadne tam izby dyscyplinarne, nie o żadne K P O, nie o praworządność. Toczy się postępowanie naruszeniowe o wyrok Polskiego Trybunału Konstytucyjnego. O to, że Polski Trybunał Konstytucyjny orzekł, że na terenie Rzeczpospolitej Polskiej prawo polskie i Konstytucja Polska są prawem najwyższym, z wyjątkiem konkretnych dziedzin, w których konkretnie zrzekliśmy się na rzecz organów wspólnotowych swoich kompetencji. To wynika z Traktatu Europejskiego. Cała Unia Europejska opiera się na przeniesieniu kompetencji, na delegowaniu kompetencji, czyli organy wspólnotowe mają tylko tyle kompetencji, ile w traktatach przeniosły na nie państwa Unię Europejską tworzące. To, to orzeczenie Polskiego Trybunału Konstytucyjnego było potwierdzeniem trzech poprzednich z czasów jeszcze, kiedy tym Trybunałem kierował pan Safjan, kiedy kierował nim pan Zoll i kiedy kierował nim pan Rzepliński, a więc nigdy nie kwestionowanych, potwierdzających to samo, bo to jest wyraźnie powiedziane w polskiej konstytucji. Mało tego, to orzeczenie jest zgodne z orzeczeniami sądów konstytucyjnych Niemiec, Francji, Hiszpanii, Włoch i jeszcze kilku pomniejszych krajów. I Unia Europejska, Komisja Europejska uruchomiła postępowanie naruszeniowe przeciwko Polsce, żeby zmusić Polskę do zmiany orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego zgodnego skądinąd z orzeczeniami tych głównych krajów unijnych i wycofania się z zasady traktatowej, z tego, co jest w traktacie lizbońskim, czyli z tego, że Unia Europejska jest oparta tylko na kompetencjach przeniesionych, a kompetencje, które nie zostały przeniesione, zostają w kraju. Nie w naszym kraju, ma być inaczej. Jeżeli to nie jest zagrożenie dla niepodległości, to trzeba być ślepcem albo kłamcą. Zresztą <laughs> jeszcze jeden cytat, tym razem z Radosława Sikorskiego, który się też oburzył i wzmożył, kiedy profesor Krasnodębski powiedział, że większym zagrożeniem dla polskiej niepodległości są dzisiaj Niemcy niż Rosja.
W rozmowie z Guyem Verhofstadtem, wyjątkowo odrażającą postacią, której chyba nie muszę tutaj prezentować szerzej, opisaliśmy to spotkanie na łamach Do Rzeczy, można znaleźć w archiwum internetowym. We wspólnej, znaczy nie w rozmowie z Guyem, wspólnym z Guyem Verhofstadtem wystąpieniu w parlamencie unijnym powiedział Radosław Sikorski, że oczywiście Polska musi się wyrzec swojej suwerenności, bo, cytuję metaforę, lepiej być nogą słonia niż całą mrówką. Nogą jak nogą, nie wiem czym tam oni chcą być w tym europejskim słoniu, jakimś szwancem czy innym narządem, natomiast cała rzecz została powiedziana otwarcie, absolutnie jasno. Nie chcemy polskiej niepodległości. Polska niepodległość nie jest dla nas wartością. Dla nas, Unijczyków, wartością jest bycie w Unii Europejskiej, jej częścią, bycie częścią czegoś dużego. Wpisał się tutaj Sikorski i wpisał swoją neotargowicką partię we wszystkich, w, cały, w, całe, w całą tradycję heroldów polskiej podległości, od Branickiego przez generała Zajączka po Bieruta i Jaruzelskiego. Musimy być częścią większego imperium, bo jesteśmy mali. Nie jesteśmy mali, wystarczy spojrzeć na mapę, że jesteśmy średniej wielkości państwem. Nie jesteśmy brzydką panną bez posagu, jak twierdził świętej pamięci Władysław Bartoszewski. Wystarczy spojrzeć w rankingi Davos, że w ciągu ostatnich trzydziestu lat nikt nie rozwinął się tak szybko. Jeden tylko kraj na świecie, Chiny. A my na drugim miejscu, jeżeli chodzi o wzrost cywilizacyjny, wzrost gospodarczy. Tego potrafiliśmy dokonać. Brzydka panna bez posagu. Nie jesteśmy żadnym rozwrzeszczanym bękartem, którego trzeba za drzwi wystawić, jak twierdzi Leszek Miller, kolejny Unijczyk, ponieważ mm, dzisiaj wszyscy widzą, że Polska jest kluczowym krajem dla y, porządków w regionie i, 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 i potencjalnie partnerem dla Stanów Zjednoczonych, lepszym niż Niemcy, które są nierozerwalnie związane z Rosją, czekają tylko, żeby wróciło to, co, co było z Rosją, robią wszystko, przecież cała ich polityka polega na tym, żeby przeczekać ten zły okres, aż ten zły Putin odejdzie, przyjdzie jakiś nowy Gorbaczow, będzie można trąbić, że teraz wszystko się zmieniło, więc może być wszystko po staremu i wracamy do starych układów. Polska, nie wiem, <laughs> ile tu trzeba pokazywać, przytaczać opinie, analizy z rozmaitych miejsc, także z mediów niemieckich. Muszą to przyznać, że Polska nie jest żadnym rozwrzeszczanym bachorem, tylko w tej chwili jednym z ważniejszych państw w geopolityce.
Więc głoszenie takich kawałków, że Polska nie potrzebuje niepodległości, tylko ma być tym szwancem u tego słonia europejskiego, jednocześnie łączy się z wyrażaniem wielkiego oburzenia, jak profesor Krasnodębski mógł powiedzieć to, co powiedzieć, co oczywiście jest obliczone na to, że ludzie żyją jeszcze w stereotypach z czasów, kiedy Zachód to był wolny świat, z czasów P R L u, kiedy zanim ten Zachód się stał tym, czym się stał w tej chwili. Ale żeby nie było tak słodko, nie do końca profesor Krasnodębski miał rację. W jednym, muszę powiedzieć, omylił się, tylko tego akurat jego krytycy nie zauważają. Fałszywą optyką jest rozdzielanie tych zagrożeń z Rosji i z Niemiec. To jest jedno zagrożenie. To jest ten sam, pozwoliłem sobie to w książce nazwać, asymetryczny pakt Ribbentrop-Mołotow, w którym różne sobie wyznaczyły cele oba te kraje, ale ich interesy są realizowane zgodnie. Jednym z interesów rosyjskich jest zniszczenie polskiego potencjału i tym zajmują się Niemcy. Temu służy praworządność, temu służy K P O, temu służy budowa federacyjnego państwa unijnego i zredukowanie Polski do roli nogi, niech będzie, że nawet nie ogona, tylko nogi słonia. To jest rzecz, o której pamiętać trzeba. To jest podstawowe uwarunkowanie naszej polityki w tej chwili. Dlatego może dobrze się stało, że włożył pan profesor Krasnodębski kij w mrowisko. A, i jeszcze jedna rzecz. Zachód, mówię to, tamto, żadne państwo demokratyczne nie jest jednolite. Unia Europejska, w której w tej chwili zwycięża fatalna, idiotyczna, zgubna dla samej Europy i dla nas przede wszystkim szkodliwa koncepcja federalnego państwa europejskiego, być może od tego odejdzie. Za dwa tygodnie, jeśli dobrze liczę, we Włoszech przejmie władzę pani Meloni, jej partia narodowo-konserwatywna i zbudowana wokół niej koalicja i być może to będzie początkiem otrzeźwienia w Europie i odchodzenia od tej niemieckiej koncepcji państwa federacyjnego i od tej bismarckowskiej polityki. Być może przebudzenie jakieś we właściwym sensie tego słowa nastąpi pod wpływem tego, co dzieje się na Ukrainie i Zachód zacznie dostrzegać absurdy, w które zabrnął w genderyzmie, w wokeizmie, w tych wszystkich szaleńczych ideologiach, które sprawiają, że, że najbardziej absurdalne rzeczy stały się faktem, tak? No bo jeżeli, jeżeli człowiek skazany za przemoc seksualną na kobietach mówi, a teraz ja jestem kobietą, idzie do kobiecego więzienia w majestacie prawa, żeby tam dalej sobie używać, to, to coś głupszego, to nawet w Związku Sowieckim tego typu absurdów nie były, ale były różne porównywalne. Możliwe, że Zachód się z tego obudzi. Są tam tendencje, które walczą ze sobą. Krytykując Zachód, stajemy po stronie tych, którzy chcą go naprawić. W tym sensie to jest naprawdę prozachodnia działalność. Działalność targowiczan, którzy godzą się na wszystko, chcą wejść jako ta noga słonia i być, i być yy, wzmocnieniem dla tendencji zgubnych dla samej Europy, tak naprawdę jest działalnością antyzachodnią. Prozachodnią działalnością jest popierać panią Meloni, popierać wszystkich, którzy walczą z idiotyzmem, z lewactwem, z potomstwem Spirelliego i manifestu z Ventotene. I to jest głębszy sens całej tej sytuacji, w którą przypadkiem wpisał się, wkładając kij w mrowisko, profesor Zdzisław Krasnodębski.